Mamy teraz już z nim bilans dwa zero, kiedyś wygrałem w juniorach, też po bardzo długim trzysetowym meczu, jeszcze dłuższym niż ten. Mimo to ten, był, ten mecz był bardzo trudny i co, bardzo się cieszę, że to ja awansowałem do drugiej rundy i tutaj nie zawiodłem kibiców, samego siebie, wszystkich i wykorzystałem tę dziką kartę w już takim stopniu minimalnym.